Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców kosmetycznych ostatnich miesięcy. W tym miesiącu nie będzie piątki kosmetycznej miesiąca, tylko właśnie ulubieńcy. I tych rzeczy tak naprawdę nie ma dużo, jest kilka, nie z każdej kategorii, nie mam nic z pielęgnacji, bo u mnie pielęgnacja, że tak powiem, nie jest zbyt rotacyjna, także możecie się, że tak powiem, odnieść do starszych filmików właśnie do piątki kosmetycznej, jeżeli chcecie zobaczyć, czego używam. Playlistę piątki kosmetycznej będziecie mieć w opisie. Jeżeli film się będzie Wam podobał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Możecie też subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was też na mój Instagram, tam możecie sobie obejrzeć troszkę ten kanał i mnie z innej strony. I teraz tak, zaczynamy, słuchajcie. I pierwsza rzecz to jest coś, o czym nie mówiłam, nie kręciłam filmu, bo ja zazwyczaj jak dopadnę jakąś fajną paletę, to kręcę film, rozkładam palety na części pierwsze. Mam taką serię na kanale, też Wam mogę ją podlinkować w opisie. I właśnie, to jest paleta Anastasia Beverly Hills Riviera. I szczerze mówiąc, nakręciłam do niej sporo makijaży, będą się Wam teraz tutaj przewijać, pokazywać, jak będę mówić, ale nie zrobiłam nigdy recenzji, jakoś to się tak <laughs> skończyło, że w końcu pokazuję ją dzisiaj w ulubieńcach. A dlaczego ona wylądowała w ulubieńcach? Powiem Wam, że pierwsze moje użycia tej palety no nie były zbyt obiecujące, ponieważ ta paleta oprócz cieni ma również pigmenty i niestety moje oczy nie lubią się z tymi pigmentami, ale znalazłam też na nią sposób. I cała paleta ma 14 cieni, z czego 6 to są błyski, 8 to są maty i mamy tutaj, tak jak powiedziałam, pigmenty. Bahamas, ten świetny róż, to jest właśnie pigment. Cannes, ten fiolet tutaj, to też jest pigment. I Palm, czyli ten brąz, to też jest pigment, co jest dla mnie trochę kuriozalne, bo przecież brązy jako cienie, nie pigmenty, tak jakby nie są takie trudne do wykonania i to też jest dla mnie kuriozalne, bo tutaj właśnie mamy ten fioletowy Cannes, a w kolejnej palecie Anastazji, którą mam, czyli w Alicie Edwards, mamy już fiolet jako cień, także o co chodzi? Ale sprawa wygląda tak, że słuchajcie, pierwszy makijaż, który zrobiłam tą paletą, był przepiękny, strasznie mi się podobał, bo to jest generalnie cudowna paleta, jeżeli chodzi o kolory. To jest paleta zachodów słońca, to jest paleta wakacji i jeżeli tylko lubicie cienie Anastazji i nie szkoda Wam wydać tych 200 około 50 zł, no to ja ją jak najbardziej polecam. Ale właśnie w momencie, kiedy te pigmenty albo, uwaga, to też jest mega, któryś z tych metalicznych cieni wpadnie mi do oczu, zapyli się, to jest koniec. Ja łzawię po prostu cały dzień, dlatego dla mnie praca z tą paletą jest taka, wiecie, muszę być bardzo ostrożna z tej prostej przyczyny, że po prostu jak cokolwiek wpadnie mi do oka, to ja mam potem Armagedon, muszę płukać oczy, a na początku tego nie wiedziałam. Ja na początku w ogóle nie wiedziałam, że tutaj są pigmenty i wiecie, zrobiłam tak chlast, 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 pomalowałam się, o jak pięknie, jak ładnie to wygląda, pięknie się blenduje i tak dalej. No a potem nagle zaczęło mi łzawić oko i tak mi ciekło, ciekło, ciekło cały czas tutaj z kącika, z jednego, z drugiego.
Już nawet po zmyciu makijażu, bo ja się zorientowałam, że coś może być nie tak i zmyłam ten makijaż i cały po prostu Boży dzień, po czym skóra tutaj właśnie w kącikach oczu zrobiła się czerwona, zaczęła się tak wysuszać nieładnie, także no była masakra, ale w momencie, w którym ja się nauczyłam z tą paletą pracować i już wiem, co mogę z nią robić i jak z nią właśnie działać, żeby nie zrobić sobie krzywdy, bo ja tak naprawdę nie mam wrażliwych oczu i nigdy nic takiego mi się wcześniej nie zdarzyło. W momencie, jak się nauczyłam z tą paletą pracować, to dla mnie jest najlepsza. Bardziej mi się, szczerze mówiąc, podoba właśnie od tej nowszej, powstałej we współpracy z Alyssą Edwards. I no tak jakby dla mnie to jest paleta idealna. Te kolory są przepiękne, jakość jest doskonała, pomijając jak dla mnie ten pigment właśnie Cannes, który jest fioletowy, który jest kiepski. Powiedziałabym tak, on jest kiepski, natomiast te Bahamy neonowo-różowe tutaj są genialne, to jest genialny pigment. Świetne są również te dwa kolory, Estate i Coastline. One są do siebie niby bardzo podobne, ale doskonale się uzupełniają. Generalnie ta paleta jest niesamowitą kompozycją kolorystyczną. Jakość, blendowanie to jest też po prostu bajka, pomijając, tak jak mówię, ten jeden cień, z którym ja nie mogę sobie za bardzo poradzić, nawet na bazie. Jeżeli chodzi o te błyski, bajka, po prostu słuchajcie, masełko, one się nakładają z palca, one się nakładają z pędzla, one się nakładają z pacynki, no to jest coś rewelacyjnego. Jedyną wadą jest to, że nie mamy tutaj matowego beżu, ale matowy beż właśnie można powiedzmy uzyskać tak mniej więcej kolor zbliżony trochę do cielistego, mieszając właśnie ten biały Sales i ten Estate. To jest coś takiego, co, że tak powiem, może się obronić. Natomiast no, paleta jest rzeczywiście świetnej jakości i jeżeli szukacie takiej letniej kolorówki, bardzo kolorowej i tak jak mówię, możecie sobie pozwolić właśnie na paletę Anastazji, no to bierzcie po prostu, bo ona jest naprawdę genialna. Ja nie miałam, to była moja pierwsza paleta Anastazji, nie miałam żadnej wcześniej, także pomijając właśnie te drobne problemy techniczne, ja jestem bardzo zadowolona i Wam polecam. Kolejna rzecz, którą Wam pokażę, to jest troszkę niższa półka cenowa, a właściwie dużo, dużo, dużo niższa, bo to jest mój ulubiony bronzer. W ostatnim czasie mam dwa ulubione bronzery i zastanawiałam się, który Wam dzisiaj pokazać, ale stwierdziłam, że wybiorę ten tańszy i ten, z którym się mega łatwo pracuje. I to jest bronzer, który jest właśnie z tej serii I Choose What I Want od Wibo. O, słuchajcie, mam tu jakąś naklejkę naklejoną. Okej. I nazywa się Sweet Coffe, jedynka. I to jest bronzer, który jest bardzo fajny do mojej karnacji. Przede wszystkim spróbuję go dla Was wyciągnąć, ale chyba mi się to nie uda.
Przede wszystkim kolor tego bronzera. Ten bronzer ma tak naturalny kolor właśnie do takiej jasnej karnacji, wpadającej troszkę w żółte tony, ale też nie za żółtej i nie za różowej, że po prostu to jest genialne. Świetnie się z nim pracuje, on się świetnie blenduje, doskonale właśnie stapia się z cerą, doskonale stapia się z karnacją, tworzy taki naturalny po prostu cień kości policzkowej, czy tutaj wiadomo przy jakimś konturowaniu większym rysów twarzy. No dla mnie to jest rewelka i pamiętam, jak go poleciła Maxi. Ja go Wam często pokazuję w różnych filmach makijażowych, wspominam właśnie na temat tego bronzera i często go też używam. Zresztą widzicie, że tutaj jest zużycie. Pamiętam, jak go poleciła właśnie Maxineczka i wtedy na promocji w Rossmannie parę miesięcy temu, kiedy była promocja w kwietniu, właśnie go kupiłam i jestem mega, mega totalnie zadowolona, także Maxineczka, <laughs> bardzo dziękuję za polecenie. I co jeszcze Wam mogę o tym powiedzieć? On pięknie pachnie. On ma taki zapach, że szczerze mówiąc dla samej przyjemności właśnie tego zapachu przy użytkowaniu, przy używaniu tego bronzera, ja po niego częściej sięgam niż po Fenty. Także dla mnie to jest rewelacja, jeżeli jesteście właśnie blondynkami, macie jasną karnację, nie jesteście zbyt opalone, strzaskane słońcem, no to on dla Was może też się sprawdzić. A co więcej, no on jest też bardzo tani, bo to jest chyba około 10 zł, także rewelka. Kolejna rzecz, która mnie w tym miesiącu właściwie, bo to są niby ulubieńcy z ostatnich miesięcy, ale to jest produkt, z którym ja mam do czynienia ponad tydzień i chwycił mnie totalnie i sprawdza mi się genialnie. Chodzi mi o puder z Golden Rose, z nowej serii Nude Look i on się nazywa Sheer Baked Powder Nude Glow. Słuchajcie, to jest rewelka po prostu. Ja oczywiście wszystkie te rzeczy, o których dzisiaj mówię, mam na twarzy. To jest rewelacyjny puder, który właśnie daje glow. I jest test tej serii właśnie z Golden Rose na moim kanale. Tu się Wam podlinkuję, będzie w opisie, zobaczcie sobie ten film, ja Wam więcej mówię, tam jest też taki test, powiedzmy nie tylko przed kamerą, ale z dnia na dzień właśnie opowiadam Wam głównie o tym pudrze. To jest rewelacyjny puder i ja powiedziałabym tak, może nie polecę go w ciemno, bo głupio jest polecać coś ludziom w ciemno, ale myślę, że warto spróbować. To jest cena około 20 chyba 9 zł, więc też nie ma masakry. I mówiłam Wam w tamtym filmie, nie wiem, czy to wycięłam, czy nie, ale właśnie jak kupowałam ten puder, to byłam też w Sephorze i niestety był tylko tester tego Hourglass Veil coś tam, tego kultowego powiedzmy pudru. I powiedziałabym, że no to jest coś w tym stylu. On tak, może tak. On daje bardzo ładny glow, ale na przykład jeżeli macie jakieś niedoskonałości na twarzy, no to jako produkt właśnie taki dający błysk, może nie błysk, ale taką mocną satynę, On może Wam rzeczy niektóre podkreślić, których byście nie chciały. Natomiast on wygląda bardzo fajnie pod oczami i u mnie na takiej problematycznej strefie jak nos, gdzie ja mam rozszerzone pory, on wygląda świetnie, on to wszystko maskuje i mam wrażenie, że on też absorbuje sebum do tego stopnia, że na przykład przy produktach, które i przy wysokich temperaturach, gdzie po jakimś czasie twarz mi się wyświecała przy innym pudrze, nie ma tutaj tego wrażenia. Tak jakby nie jest tak, że po jakimś czasie, wiecie, jest i glow, i taka tłusta, świecąca twarz. Nie. Jest właśnie tylko ten glow, także to jest rewelacyjny produkt. No i to jest produkt też wypiekany, więc wystarcza na dużo. Jeżeli chodzi o aplikację, no to właśnie z tego względu, że jest wypiekany, to nie jest tak, że wsadzicie pędzel i wiecie, będziecie miały na całą twarz, tylko trzeba troszkę przy nim popracować. Ale moim zdaniem jest wart zachodu. Ja też mam jasną karnację i on jest minimalnie tak jakby podkolorowany, ale nie daje takiego efektu plam, tylko właśnie sprawia, że ta twarz jest tak jakby troszeczkę opalona, ale to jest tak jakby totalnie niezauważalne, że to robi kosmetyk. A kolejna rzecz, która znalazła się w ulubieńcach, to jest coś, co było moim bublem zeszłorocznym. Serio. Dlaczego? Słuchajcie, to jest Nabla i to jest bodajże seria The Nude i to jest rozświetlacz w sztyfcie o nazwie Surreal, czyli z takim, zaraz Wam pokażę, z takim różowym błyskiem. I generalnie jest to rozświetlacz, tak jak był reklamowany, pamiętam, dedykowany wiadomo tutaj do twarzy, prawda? Kremowy, że tak powiem, makijaż. Natomiast on na twarzy totalnie mi się nie sprawdzał i w dalszym ciągu jest to dla mnie bubel, jeżeli chodzi o twarz. Natomiast on jest bardzo fajny, jeżeli chodzi o rozświetlenie ciała, rozświetlenie obojczyków, ramion, tutaj dekoltu i tak dalej, i tak dalej. No jego wadą na pewno jest to, że słuchajcie, ja go nie użyłam dużo razy, naprawdę. Jakoś tak wiecie, nie smarowałam całego ciała, ale jest go niewiele więcej niż tutaj, być może tyle. No także nie jest go za dużo w opakowaniu. Cena też jest około kilkudziesięciu złotych, więc, że tak powiem, to nie jest też rzecz akurat, którą mogę powiedzieć, że lećcie, słuchajcie, kupić, bo to się opłaca, to jest ekstra i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli macie ten produkt i na przykład Wam się nie sprawdza, tak jak mi się nie sprawdził przy twarzy, no to on jest rzeczywiście świetny do ciała. Jeżeli chodzi o to, jak on się zachowuje na skórze, to nie jest lepki, jak nim posmarujemy, nie jest tłusty, ale czuć, że coś na tej skórze jest, więc z tego powodu dla mnie do twarzy się nie nadaje, natomiast na ciele mi to nie przeszkadza. Nie jest też taki, że wiecie, będzie leciała mucha i się Wam przyklei, czy tam jakieś kłaczki i tym podobne rzeczy. No po prostu czuć, że to jakoś tam nawilża, jest jakiś, jak taki krem trochę bardziej Tłusty, ale nie tłusty. Ciężko mi to wyjaśnić. W każdym razie do ciała jest to rewelacja i co jest fajne, to on nie ma takich większych drobin, tylko to jest właśnie taka tafla, delikatna i subtelna. To nie jest, wiecie, takie widoczne z kosmosu, to jest taka delikatna i subtelna tafla. On był, pamiętam, w różnych kolorach, także możecie sobie zobaczyć na różne kolory. Ja akurat mam ten, no bo najbardziej mi wtedy spasował, jak go kupowałam właśnie z zamysłem używania do twarzy. I też dzisiaj go mam, tylko że go nie widać spod bluzki. Okej, i kolejna rzecz to jest też rozświetlacz. Rozświetlenie ciała i twarzy to jest jeden z takich mocnych trendów w tym sezonie, jeżeli chodzi właśnie o tą sferę beauty. I powiem, że ja też wpadłam w sidła tej rozświetlaczowej, rozświetleniowej zabawy. I kolejna rzecz to jest Fenty Beauty, to jest Diamond Bomb, tak, to jest ten klasyk. How many carats? Tak się jeszcze nazywa. To jest ten klasyk, to jest ten rozświetlacz Fenty, który z tego co wiem, to jest jakaś limitowana kolekcja, ale on jeszcze jest dostępny. I to jest coś, co za mną chodziło od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Dla mnie to jest niesamowity produkt o niepowtarzalnej formule. To jest tak, jakbyście miały drobiny szkła albo drobiny lodu na swojej skórze, coś takiego. On ma właśnie jeden kolor z tego, co kojarzę, i to jest takie srebro, ale to nawet nie jest srebro, to jest właśnie jakieś takie, nie wiem jak to nazwać, jak szkło, jak rosa, jak szron, coś niesamowitego i też świetnie właśnie wygląda na ciele, bo to też jest produkt, który kupiłam nie ze względu na rozświetlanie twarzy, bo takie drobinowe rozświetlenie twarzy tak nie do końca mnie przekonuje, przynajmniej w tym momencie. Natomiast właśnie on też świetnie wygląda na dekolcie, a jeżeli jeszcze pomieszamy właśnie tą nablę, która jest taka bardzo delikatna i subtelna, ale ma pewną, tak jak mówię, lepkość i na to damy pędzlem, z dużego pędzla właśnie ten Diamond Bomb, no to efekt jest bardzo ciekawy. Wiadomo, że jest to efekt już dosyć wtedy widoczny, mocny i niesubtelny, ale na przykład w takich wakacyjnych klimatach kurortowych i tak dalej, wieczornych, myślę, że to może przejść. Ja obydwa te rozświetlacze bardzo, bardzo lubię, no ale oczywiście to już jest droższa zabawa. Ja kupiłam ten rozświetlacz na promce w Sephorze, jak było 20-lecie Sephory, także zapłaciłam za niego trochę mniej. I szczerze mówiąc, na początku się zastanawiałam, czy zrobiłam dobrze, bo to nie jest taki produkt uniwersalny, którego ja będę często używać, ale wiecie jak to jest. Pal licho. Jest, bardzo mi się podobał i od czasu do czasu się nim gdzieś tam myziam. Natomiast ten produkt, ten rozświetlacz nie sprawdzi się na suchej skórze. To musicie mieć na uwadze. Jeżeli macie suchą skórę, nie posmarujecie się żadnym balsamem, to oczywiście nałożycie sobie te drobiny, ale one po jakimś czasie zaczną, wiecie, odfruwać od Was i zostawać na ubraniu.
I znikać. Także jeżeli chcecie go aplikować, to właśnie fajnie mieć jakiś balsam czy cokolwiek, żeby to rzeczywiście się trzymało. Oczywiście przy wysokich temperaturach, jak trochę się, wiecie, zaczniecie kleić, to też się trzymać będzie. Ale mówimy o tej stronie może bardziej kosmetycznej, a nie praktycznej w tym momencie. Ok, moi drodzy, i to by było na tyle. Kilka takich moich the best of the best produktów z ostatnich miesięcy, no i jeden właśnie z bardzo niedługiego czasu. I wszystkie te rzeczy moim zdaniem są świetne, u mnie świetnie się sprawdzają. Jestem ciekawa, czy macie coś z tego i jak sprawdza się u Was, bo wiadomo, że też każdy jest inny i słuchajcie, to jest ta formułka, którą warto <laughs> powiedzieć, bo czasem zdarzają się ludzie nieświadomi. Każdy z nas jest inny, innym osobom pasują inne rzeczy, inne kosmetyki i tak dalej, i tak dalej. I to, co ja tutaj pokazuję, pasuje mi. Wiadomo, że niekoniecznie będzie pasować Wam. Miejcie też tego świadomość, bo ja tak jakby nie chcę Wam nic tutaj na siłę wciskać. Dzielę się po prostu moją fascynacją tymi rzeczami, które mi się świetnie sprawdziły. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zostawiajcie kciuka w górę i możecie też subskrybować kanał i kliknąć sobie dzwoneczek, jeżeli chcecie dostawać powiadomienia o nowych filmach na moim kanale. Śmigajcie też na Instagram, na Insta Stories i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!